SWS-a. Promil.
Chyba.
Promil! Dobra. Ja wyłączam.
69. Jestem z siebie dumny. Puuu.
169.
No wbiłem w tym.
Okej. Okej. Ciekawie. Nie.
Puuu.
Jak się wychodzi? Jak się wychodzi stąd?
Po co chcesz wyjść stąd?
Tak, spacja.
Daj gotowość. Retox.
No jestem gotowy. Ogólnie.
No, to witajmy widzowie Phasmophobii po 600 latach. Jest koni, jest retox, jest zabawa.
Tak.
Tak.
Phasmophobia na VR niedługo. Nie wiem, kiedy to widzicie. Panie, ale latara. Tak jak twoja
Weź się ogarnij.
Latarka.
To jest normal?
Amator. Bo z wami wyższego się nie da.
Chyba z nim.
Czekaj.
Tobą też.
Nieprawda, ja robię dobre wiksy.
Wezmę.
Widać, jak poprawili dynamikę tych świateł.
No jak?
No, że są odrębne tekstury widoczne normalnie.
O no.
Oświetlone. Widać, jak poprawili dynamikę świateł.
Ej, bo termometr mi nie termosuje. Cały czas mam jakieś holo.
O, musi trzymać teraz.
A jak mam trzymać? Co mam trzymać? Aha, prawy faktycznie, ale chujnia.
Poprawy. Tak, ale za to on ci pokazuje od razu temperaturę w całym pokoju.
Ale fajne. Wiem, to mi się podoba. A stamina chujowa. Hop, ma MF-kę.
Stamina się nie zmieniła.
Tu jest 17.
Laleczka jest.
Ja chcę zdjęcie. I chcę content.
Garaga.
Chcę content.
O, korki, piwnica, zapalcie światło w salonie. Jestem nic inną nie jadło.
Na pewno piwnica, ja mam tu 20.
W garażu jest laleczka voodoo, zrobię zdjęcie.
Nie jeszcze. Ej, no to gdzie jest duch?
Nie wiadomo, jeszcze nie wiem.
To idę po aparat!
Musiałby zrobić jakąś...
Najmniej miałem 17 chyba w tym pokoju tam niebieskim.
Owca?
No i tam też MFK miał koni.
Dobra, on tu jest, on tu jest.
Mówiłem, ona tu jest.
No tam
Aha, MFK!
tak mi coś pikało.
Aktywny jest.
MFK to czemu od razu nie mówisz?
Tam pikało mi coś, wiem.
Niebieski pokój.
O mój ulubiony.
Jak znajdziecie kość, nie zbierajcie, zróbcie zdjęcie.
No.
Wiem, wiem.
Jak coś to niebieskim coś
Tak wiemy.
O, na czerwono, na czerwono.
Koni, jak coś. MFK na czerwono.
Tak. Świeci się wszystkie.
Kliknij sobie J i MF poziom 5. Te kropeczki, no to...
A mogę wziąć tę lalkę?
Tak, ale nie używaj jej, bo nie ma sensu na początek.
A myślisz, że ja wiem, jakiej się używa?
MF5, dobra.
Prawe też. Ale ona może spowodować bardzo szybko hunta, nawet za pierwszym dźgnięciem.
<laughs>
No weź serio, nie troluj, bo jesteś jak to... Hulajka.
Ale fajna laleczka.
Odłóż ją.
No odkładam. Buu.
Zgaście latarkę.
No.
Nie ma orbów na razie.
Freezing mi się wydaje.
Tu już nie piszę, czy jest, już nie wiadomo, czy jest freezing, bo tylko termometr.
Ale zobacz.
Ale jeśli jest oddech, to już nie znaczy, czy jest freezing.
No to chujnia.
Że jest freezing, to ci tylko powie termometr.
O.
Było przez chwilę 5.
Koni wychodź z tamtego pokoju, nie ma sensu, bo ci sanity tracisz.
O, hunt, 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 hunt. 10 jest.
Nie, nie huntuję. Event zrobił?
Dobra. Co teraz wziąć zamiast tego może?
Nie!
Muskę.
Nie, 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 nie. Dobra, ja już wiem, jaki to duch.
Skąd?
Jedna rzecz.
Jaka?
To jakiś czas...
Jaka rzecz?
Przestań gadać na moim czacie!
To mi odpowiadaj.
To odpowiem, jeśli przestaniesz gadać. To jakiś czas, jeśli duch zrobi dwie aktywności, bardziej twinsy zrobią dwie aktywności,
O Boże.
Kreska się załamuje i są jakby... Jest jedna linia, ale schodząca w górę. Idzie wysoko, ale nagle zmienia lekko kierunek na przykład 60 stopni na 55 stopni.
A, to idziemy?
Zaznaczcie sobie twinsy, możemy jeszcze taski zrobić. Ale ja bym się upewnił.
A do Twinsów co jest potrzebne?
Spirit Box i mroźna.
To mówiłem, że mroźne to...
Ale nie wiadomo, bo może być trollowane.
A widzisz, miałem przeczucie.
Też trzeba się upewnić, czy to nie będzie mimik.
Choć mimik uprawia mimizm.
Nie.
O, obrazek.
Będzie też można do zdjęć też... Tak. Koni, zostaw to już jest.
Sorry panowie.
Patrz.
Co?
Spirit Box.
Harry Potter?
Jeden stopień. Prawdopodobnie będą twinsy. Kto ma z was aparat? Róbcie zdjęcie tych dwóch.
Ja.
Rób zdjęcie tych dwóch soli.
Robiłem już.
Jeszcze jednej, bo każdy krok zalicza się jako jedna sól.
No przecież...
Dobra, idę po jeszcze dwie, by dopełnić do kasy. Bo teraz ogólnie sól daje tylko dwa, jakby, no, dwie sole.
Szkoda.
A, właśnie. Bo ci nie odpowiedziałem, dlaczego teraz jest, że freezing, tak no. Bo ludzie dzięki temu umieli to tak speedrunować. Naruszona sól. Naruszona sól. Naruszona sól.
Wziął mi aparat.
Jak ruszy drzwiami... Ja pierdzielę. Jak ruszy drzwiami albo jakimi... Przestań! Interakcja.
Ej, coś tu stoi.
Duch.
Dobra, bo widziałem.
Dobra, mamy full zdjęcia.
A ducha też?
Tak.
Uuu. Ale ma cyc.
0-0. Równo 0-0.
<laughs> Co?
Musi być pokazany. Dobra, dziękuję Twinsy.
Pa, ma friend.
Nie, Promil, zostajemy, bo jeszcze taski robimy.
No przecież mamy.
Oni wyjdź z domu. Nie, nie mamy. Wyjdź z
No jak
Dobra,
domu!
to... A przecież ja robiłem za pomocą mikrofonu.
Po co? Bo, ale on ci musi odpowiedzieć, to nie tak, że zrobi ci event i już odpowiada.
Za pomocą mikrofonu on odpowiada? What the fuck, od kiedy?
O, powiem ci tyle, stary. Wystarczy sobie go odpalić, stać w miejscu, on w pewnym momencie sam ci odpowie.
No to chodźcie.
Dobra, i nie możemy żreć tych tapsów, dobra, mi pasuje.
Co?
Oni zostaw wszystkie itemy.
Naćpać się?
Zostaw, chwila, zostaw wszystkie itemy, to nie ma sensu.
no właśnie odkładam powoli. Gdzie to było wszystko, dobra.
Chodź. A, bo.
Wszystko.
Ale wywal to po prostu, wywal G. G po prostu.
Użyłem i tak, i tak.
Ale latarkę weź!
Latarkę weź oczywiście. Ej, słyszałem coś.
Latarkę weź! Nie.
Dobra.
Słyszałem ją chyba.
Nie, nie odpowiedział. Kliknij sobie J i tam masz przegląd i tam masz cele dodatkowe, odnaleźliśmy i inne.
Faktycznie. Zacząć filmować interakcję z duchami? Jak filmować?
Zebrał ktoś kość?
A była?
Nie, ale mogę już.
To jest fajny event.
Kurwa, się zesrałem.
No ja też szedłem.
Kość.
Zbierał ktoś kość.
Nie, bo nie wiem, gdzie jest.
Dobra. Stójcie tam u niego w pokoju. Problem, ty musisz stać u niego w pokoju, bo on ci tylko w jego pokoju odpowie.
Ja. Kość!
Ale nie, zdjęcia mamy full już.
No, suń dupę.
Ale zdjęcia mam full.
Ale kości nie.
Dobra, chodźcie do jego pokoju.
O, telefon.
Bo
O.
powiem tak, musimy nie dość, że stracić psychę, to jeszcze musimy
A to nas nie zabije?
tego. Jak stracimy psychę, to po prostu będzie częściej chciał huntować, a mamy dwa krucyfiksy.
Ja mam pomysł. Duchu, duchu, przybądź do nas.
Paczka drutu.
<laughs> Duchu, duchu, paczka drutu. Wsadź ją sobie i przyjdź do nas. Bo czemu by nie? Lubisz dynię?
Ale tak z dupę. I kropka. Piękne.
A, korki wywalił w ogóle.
O.
No, Promil, stój z tym parabolikiem w ręku. Musisz mieć parabolik w ręku.
A, bo ja miałem parabolik trzymać. O, telefon mi dzwoni.
Nie chcę. Przestań gada, serio, bo cię wypierdolę z tego.
Content, człowieku.
No ale tak czy siak gadamy na Discordzie, bo... Alkoholik, widać alkoholik, jak rzucił kieliszkiem.
<laughs> On chce, byśmy się napili z nim.
<laughs> Jaki...
Give us a sign. <laughs>
Sorry, ja nie piję.
Nie o to pytałem.
Show yourself.
You attack me.
Wanna show yourself.
Żartowałem. It's a joke.
Dave Marsh, Dave Marsh, Dave Marsh, Dave Marsh.
Zamknij mordę.
<laughs> Kontencik!
Kurwa! Kurwa!
Dave Marsh. Promil! Chwila, ty masz w ogóle parabolika odpalonego w ręku? On ci działa?
Tak. Tak, ale cały czas 0-0 jest. Mamusiu.
Tam jakiś ogień był tylko.
Nie rób zdjęć, idioto.
Bo co? Ja pita paka.
Wanna show yourself. Can you give us a sign?
On nas tu nie zabije, nie?
Nie powinien. Dopóki jesteśmy z krótkami, to nie powinien.
Może zostawmy kogoś samego tutaj, co?
Ale każdy sanity musi stracić, bo jeśli jedna osoba straci, to tylko to nic nie zrobi.
A ile mamy? Ojoj.
Nie wiem.
Idź zobaczyć. Ej, użyj tej lalki.
Nie, bo nie dość, że to sanity zrobi, to jeszcze spowoduje Curse Hunta, a Curse Hunt spowoduje Hunta, dłuższego Hunta i zginiemy wszyscy.
<laughs> Będzie fajnie. Ej, pamiętasz, jak kiedyś zginęliśmy, nie wiem, po 5 osób?
O stary.
Cicho. Było fajnie.
Nic nie chcę powiedzieć.
Bo ja miałem... Zaraz będę, idę zobaczyć psychę.
Nie masz psychy, krucyfiks się pali.
35%. Kolejny?
Tak, i rzuca rzeczami.
Oj, no, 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 to... Twinsy się odpaliły dosłownie, twinsy. Chwila, skadzę, kadzę, kadzę.
Kamikadze. Daj mi tu wejść, bo się zaczadzę.
Kamikadze. No, skaliłem. Powinien się ogarnąć na 60 sekund.
Tak, zabiorę moją świnię.
Dobra. Dobra, wszystkie taski mamy.
Gdzie koni?
Wracajcie, wracajcie, wracajcie. Oni naucz się otwierać drzwi, proszę cię.
To tak to mnie zamknął przede mną od razu, no.
Ale koni, no to też musisz umieć otwierać.
To duch.
Chciałem otworzyć, ale już mi otworzyłeś, więc.
Oni, za...
Tak.
Kliknij J. S.
Łatwo.
800 dolków. I coś lepszego niż zapałki.
<laughs> A ja mam 735.
Tyle samo mam co Promil.
To się.